Syndrom, co ja z tego będę miał? Czy wiesz, że podchodząc do negocjacji musisz określić wszystkich interesariuszy, których nawet nie widzisz podczas tych negocjacji? Co z tego, że negocjujesz z prezesem, dla którego akurat ta umowa jest ważna, ponieważ przyniesie mu pieniądze dla firmy, skoro może mieć dyrektora produkcji, który absolutnie nie będzie za tym, żeby ta umowa została podpisana, bo chociażby będzie musiał zatrudnić więcej osób po podpisaniu tej umowy, albo wyczyścić jakiś sprzęt, który trzeba będzie na przykład zatrzymać produkcję na cały weekend i ludzie będą musieli dodatkowo przyjść do pracy. Ja wiem, że Tobie teraz wydaje się to takie zupełnie nie na miejscu, jak można przecież tak myśleć, przecież chodzi o rozwój biznesu i pieniędzy. Otóż mogę Cię zdziwić, ale większość ludzi myśli what's in it for me, czyli co ja z tego będę miał, co się stanie dla mnie, jeżeli mój prezes podpisze tą umowę, co się stanie z moim działem, jeżeli mój prezes podpisze tą umowę i co ja będę musiał w tym momencie zrobić, jakie dodatkowe obowiązki będą na mnie czekały, kiedy mój prezes podpisze tą umowę. Daj znać, czy spotkałeś się już kiedyś z takim podejściem, albo w ogóle czy byłeś świadomy, że takie rzeczy dzieją się za kulisami negocjacji, o ludziach, których często nawet nie widzisz przy stołach negocjacyjnych.